Hej, hej. Porozmawiajmy teraz o zużyciu pompy ciepła przez te nasze styczniowe mrozy. Czyli film nagrywamy w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego, jakby ktoś oglądał go wcześniej. A Was zapraszam na taką analizę, ile mój Dimplex spalił dziewiątego stycznia, czyli u nas na Śląsku. To był dzień, kiedy była odnotowana, przynajmniej przez moją automatykę, największa ujemna temperatura, czyli wyniosła prawie minus dziewiętnaście stopni. Zapraszam do dalszego oglądania. Więc tak, dziewiątego stycznia docisło mrozem. I to docisło tak bardzo. No powiem szczerze, nie pamiętam, żeby rok wcześniej